Gospodarstwo sadownicze w Skałowie zajmuje się uprawą owoców na powierzchni 11 hektarów, z czego 9 hektarów stanowi uprawa jabłoni, 1 hektar śliwy oraz 1 hektar czereśnie i grusze. Przeważają odmiany przeznaczone do sprzedaży na rynku lokalnym oraz na eksport. Między innymi Jona Prince, Gala, a także Cortland, Lobo, Golden Delicious oraz nowości z grupy Red Delicious. Sprzedaż owoców na rynkach lokalnych jest prowadzona za pośrednictwem giełdy hurtowej. Zagraniczne we współpracy z grupami producenckimi, głównie do Europy Północnej, Szwecji, Danii, Norwegii, Finlandii. W przypadku ochrony przed parchem duże znaczenie ma lokalizacja sadu. Jeśli plantacja znajduje się w pobliżu sadu niechronionego, na stykach dwóch plantacji mogą pojawić się ogniska choroby. Od 2 lat, czyli od momentu, kiedy Faban 500 SC pojawił się na rynku i coraz więcej sadowników stosuje ten środek, ryzyko rozprzestrzenienia się patogenu jest zdecydowanie niższe. Fungicyd Faban 500 SC zastosowany był trzykrotnie. Przed kwitnieniem wykonano 2 zabiegi, po kwitnieniu 1 zabieg. Ten okres w sadzie jest newralgiczny, ponieważ ryzyko zakażenia jest duże, a przyrosty liści są bardzo silne. Ochrona musi zabezpieczyć nowe przyrosty. Nowa formulacja, czyli kokryształy, dokładniej pokrywa rośliny, a także wolniej się rozprzestrzenia w roślinie, a przez to ochrona jest dłuższy czas aktywna. Faban 500 SC działa nie tylko tu i teraz, ale znacznie dłużej. Ochrona jest perfekcyjna. Gospodarstwo sadownicze w Skałowie swoją przyszłość upatruje w uprawie odmian specjalistycznych, niszowych, takich, gdzie nie ma walki cenowej i można liczyć na wyższe zyski.
Znajdujemy się w gospodarstwie sadowniczym w Skałowie o powierzchni 11 hektarów. Faban w swoim sadzie stosuję zawsze na wiosnę w dawce 1-2 litra. Wyjątkowość Fabanu stanowi jego formulacja, która umożliwia jego zastosowanie w szerszym spektrum temperatur niż preparaty, które mają te same substancje aktywne. Z jego rezultatów jestem zadowolony. Pierwszy raz go stosowałem w sezonie 2017, gdzie ten sezon był dość trudny ze względu na dużą liczbę opadów.
BASF. We create chemistry.